Czcimy w tym marszu dzisiaj naszych bohaterów. Ludzi, którzy ruszyli bronić, wygnać stąd naszego okupanta. I od wielu lat trwa dyskusja, czy trzeba było się bić, czy trzeba było się nie bić. Wielu ludzi pisało paszkwile na tych, którzy to powstanie wywołali. Dlatego chciałbym, i pewnie dyskusje zwolenników i przeciwników jeszcze będą trwały wiele lat. Historycy będą się spierać. Ale tu jest ważne świadectwo pułkownika Kazimierza Iranka Osmeckiego, szefa oddziału drugiego informacyjno-wywiadowczego Komendy Głównej AK, który tak opisał potrzebę wzięcia udziału w powstaniu. Tu cytat. Trzeba było przeżyć 5 lat okupacji w Warszawie, aby czuć to, co czuła ludzkość i żołnierze. Trzeba było żyć dzień po dniu, godzina po godzinie, przez 5 lat w cieniu więzienia na Pawiaku. Trzeba było w ciągu tych miesięcy widzieć, jak znikają przyjaciele, jeden po drugim. Odczuć za każdym razem skurcz serca w piersi. Trzeba było codziennie słyszeć odgłosy salw, tak, że się już przestało je słyszeć, przyzwyczaić się do nich, jak do dzwonków kościelnych. Trzeba było milcząco asystować na rogu ulicy w smutny zimowy wieczór lub świetlisty poranek wiosenny przy egzekucji 10, 20, 50 przyjaciół, braci lub nieznajomych wziętych przypadkowo z tłumu, spędzonych pod mur z ustami zaklejonymi gipsem i oczami wyrażającymi rozpacz lub dumę. Trzeba było to wszystko przeżyć, aby zrozumieć, że Warszawa nie mogła się bić, musiała się bić. To był obowiązek tych ludzi, którzy te 5 lat przeżyli. To jest ważne świadectwo. I my jesteśmy tutaj, idziemy i będziemy szli przez wszystkie następne lata, następne pokolenia. 1 sierpnia Warszawa się o 17 wstanie. Warszawa o 17 zamrze w ciszy, ze skurczem w sercu dla tych wszystkich, którzy tutaj polegli. Warszawa, tu każdy kamień nasiąknięty jest krwią. Tu zginął mój wuj, róg niepodległości Szustra, walcząc w szeregach baszty. Nie ma swojego grobu. My wszyscy czujemy tą pamięć. Mamy ją w sercu. I ona nas Ona nas tu nawiąże do dnia dzisiejszego. My, tak jak oni wtedy nie mogli się nie bić, my teraz nie możemy patrzeć, jak sprzedają naszą ojczyznę. Nie możemy się patrzeć, jak chcą naszą ojczyznę zniewolić. Polacy teraz nie muszą dawać krwi, nie muszą jej przelewać, ale
Stań w miejscu, bo zasłaniasz cały czas.
polska niepodległość, suwerenność wymaga od nas aktywności.
Ustań w jednym miejscu, nie musisz skakać.
Od nas aktywności.
Czy mogę prosić troszkę w prawo, to i my tu się zmieścimy.
Wychowania swoich dzieci w patriotyzmie, miłości do ojczyzny, bo my
Ja w prawo?
Troszeczkę, dziękuję.
jesteśmy silni naszą wiarą, silni naszą kulturą, silni naszą tradycją, silni naszą historią, silni naszymi bohaterami.
Proszę bardzo.
Tymi właśnie również Powstania Warszawskiego. Dziękuję, że tu jesteście. Jedźcie do swoich rodzin, pielęgnujmy naszą miłość do naszej ojczyzny, bo ja cię kocham, Polsko. Przyjmij moje słowa w imię Ojca, Syna i Świętego Ducha. Bóg, honor i ojczyzna są to słowa, którego każdy Polak słucha. Dziękuję. Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Dziękujemy naszym gospodarzom, dziękujemy naszym wspaniałym powstańcom i kombatantom, którzy są z nami. Cześć i chwała bohaterom!